dwadzieścia cztery godziny to dużo czy mało na zrobienie gry wideo?
Myślę, że bardzo mało, więc tutaj kwestia jest bardzo dużych umiejętności.
Najbardziej intensywne dwadzieścia cztery godziny, czyli finał, dziesięć zespołów przeszło do finału. Robimy to, czego my po prostu wcześniej nie mieliśmy, czyli otwieramy te drzwi młodym, żeby mogli się kształcić.
Naszą misję spełniamy już od dwunastu miesięcy, a dowodem na to jest dobiegająca końca edycja Cyberiady. W październiku zeszłego roku zebraliśmy studentów z całej Polski i daliśmy im szansę na rozwój swoich autorskich gier wideo pod okiem specjalistów i rywalizację o główną wygraną. Całoroczne projekty to jednak tylko część końcowej punktacji drużynowej. Właśnie dzisiaj rozegra się ostateczne starcie. dwudziestoczterogodzinny Game Jam, który wyłoni zwycięzców i oficjalnie zamknie pierwszą edycję Cyberiady. Uczestnicy będą musieli dostarczyć gotowy produkt stworzony od podstaw w zaledwie dobę, a oceniane będą wszystkie aspekty ich pracy. Stawką są ekskluzywne warsztaty w jednym z największych studiów gier w Polsce. Efekty dzisiejszej pracy uczestników w trakcie Game Jamu oceniać będzie trójka jurorów z branży Game Dev. Paweł Typiak, dziennikarz, lektor i pasjonat gier wideo, założyciel najstarszej w Polsce audycji o grach Gramy na Maxa. Mateusz Zdanowicz, fan gier niezależnych, współprowadzący audycję radiową Gramy na Maxa. Osiem lat spędził w redakcji polskiego Eurogamera. Kuba Karaś, twórca kanału Pan Kubaka. Od siedmiu lat aktywnie tworzy treści wideo o grach. Za dnia pracujący w korpo, wieczorami pokonuje kolejnych bossów. Game Jam poprowadzi Agnieszka Borysiuk, która swoje dziennikarskie doświadczenie wykorzystuje, występując w roli hosta wielu wydarzeń esportowych, gamingowych i rozrywkowych. Bądźcie z nami i przekonajcie się, kto zostanie wielkim zwycięzcą pierwszej edycji Cyberiady.
Przyjemnością witam Was na dzisiejszym wydarzeniu. Spotkaliśmy się na finałowym Game Jamie Cyberiady. Zapraszam serdecznie Pana. No i teraz bardzo byłabym wdzięczna, gdybyście opowiedzieli trochę o punktacji i o dzisiejszym temacie, czyli coś, co Was na pewno bardzo interesuje, moi mili.
Tak jest, dobry wieczór, moi mili. Jak się macie? Wszystko jest u was ok? dwadzieścia cztery godziny, kochani. dwadzieścia cztery godziny to naprawdę mało czasu, żeby pokazać to, co w was drzemie, a wiemy, że kreatywność aż kipi. Dziś będziemy skupiać się na trzech rzeczach. To będzie Game Jam finałowy, za który damy wam sto punktów, do stu Punktów. Game Jam kwalifikacyjny to siedemdziesiąt osiem punktów, te gry już zrobiliście. Natomiast będziemy oceniać także wszechstronność. Narzucamy temat, temat, który powinien być w jakiś sposób przez Was zawarty w grze. Jak? To już zależy tylko i wyłącznie od Was. Chodzi o różnice i granice. Będziemy przyznawać punkty w następujących kategoriach. Pomysł, wykonanie techniczne, dopracowanie mechaniki, a także gameplay i mechanika, oprawa audio, oprawa graficzna, spójność, czyli taka wizja artystyczna waszych gier. Nie możemy się doczekać tego, co zobaczymy już jutro punktualnie o godzinie dziewiętnastej. Także moi drodzy, do boju.
Wybiło równo dziewiętnasta, więc z mojej strony mogę powiedzieć tylko tyle. Czas start. Game Jam, czas zacząć.
Siemka, jesteśmy z Team Up, jesteśmy z Uniwersytetu Pedagogicznego i Uniwersytetu Śląskiego. Przyjechaliśmy głównie właśnie z Krakowa, jesteśmy z Wydziału Artystycznego i przyjechaliśmy wygrać. <laughs> Musimy zrobić symulację mobilną, więc wydaje mi się, że to jest trochę niszowa rzecz, no nie, to jest dość skomplikowane. Myślę, że aspekt wizualny, jakby większość, praktycznie wszyscy w naszym teamie to są artyści, wszyscy zajmujemy się, tak, tak, wszyscy studiujemy na takim kierunku artystycznym, wszyscy się tym zajmujemy na co dzień i wydaje mi się, że właśnie taki największy nasz plus to właśnie kwestia estetyczna, graficzna.
Siema, jesteśmy drużyną Too Many Dogs z Bydgoszczy z Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego. Przez cały rok robiliśmy grę pod nazwą Laika Space Dog Odyssey i to jest gra o lajce. To jest gra w stylu adventure o psiej astronautce, która rozbiła się na nieznanej planecie. Musisz zbierać coiny, musisz chodzić do sklepu, coś sobie kupować, jakieś power-upy, walczyć, walczyć z jakimś enemy i tak dalej, i tak dalej, tomu podobnie jak Kangaroo K O.
Jesteśmy drużyną Holy Arts, jesteśmy połączeniem drużyn Ferina Arts i Holy Moly. Przez cały rok e, nasza część drużyny Ferina Arts robiła grę The Blind Door. Drużyna Krzyśka i Wiktorii robiła grę Guns and Runs, która zwyciężyła w naszej bazie. Potem zrobiliśmy fuzję i tak to się tutaj znaleźliśmy.
Co do zmerdżowania naszych drużyn, no to mimo wszystko w dwie osoby nie mamy zbyt dużych szans na Game Jamie, kiedy podrużyny mają po dziewięć osób, więc stwierdziliśmy, że możemy się zakumplować z naszymi kolegami z Lublina i tak naprawdę połączyć.
Jesteśmy dziesięć K Studio i jesteśmy z Uniwersytetu Śląskiego w Katowicach. Nasza gra była walking simulatorem z elementami R P G i głównie była gra przy-, grą przygodową.
Fajnym wyzwaniem było zrobienie przestrzeni, która będzie łączyła ze sobą pewną industrialną syntetykę z nieprzewidywalną taką alienową organiką.
Nie.
Cześć, ja jestem Iza, jestem liderką zespołu Artin. Nasza grupa jest dziewięcioosobowa, z czego większość osób jest z Cieszyna.
W sumie nie obawiam się żadnego tematu. Uważam, że chyba na wszystko jesteśmy przygotowani, każda ewentualność. Niech nas organizatorzy zaskoczą.
Boję się tematu cisza i gry bez muzyki się boję, tak no.
Aspekt muzyczny tej gry będzie wyglądał tak, że e, na razie bazujemy na tym, że będą dwa, dwa poziomy. Dwa poziomy będą się różnić stylami muzycznymi.
A ty czego się boisz, Martyna?
Wszystkiego.
<laughs> Ogólnie lęki, fobie.
Cześć, jestem Marek, a my jesteśmy
Cookie Cutter Games!
Jesteśmy drużyną z Białegostoku i gościnnie mamy dewelopera z Gliwic i postanowimy wygrać ten turniej game jamowy.
Najmocniejsze to chyba było, kiedy musieliśmy zmienić całą koncepcję gry pod koniec maja. Z, totalnie z trzy D na dwa D, więc dużo się zmieniło wtedy i lecieliśmy szybko.
Bardzo dobrze się dogadujemy, jesteśmy z jednego miasta i bardzo dobrze się znamy pod tym kątem.
Zero Waste!
Cyberwojownicy z Uniwersytetu w Białymstoku.
Jeśli chodzi o temat Game Jamu, no to połączenie akcji z tematem społecznym przy grze mobilnej to na pewno może być niecodzienne połączenie, bo raczej takich gier nie ma na rynku.
Ja myślę, że mamy super drużynę i jesteśmy przygotowani na wszystko.
E, na pewno przewagę mamy, że mamy świetnych designerów, aż dwóch, którzy się, e, już mają swoje pomysły.
Cyberwojownicy!
Hej, nazywamy się Foreign Lives i jesteśmy drużyną, która pochodzi w większości z okolic Śląska. Przez cały rok zajmowaliśmy się grą, która jest w sumie nazwą naszej drużyny, czyli właśnie Foreign Lives. Foreign Lives to gra, która pokazuje nam tak, takie prawdziwe realia cyberpunkowej przyszłości. W takich typowych tematach, których możemy się obawiać, to też ich właściwie nie widzę, bo ta drużyna to jest naprawdę cudo.
Najbardziej się obawiam o czas, że będzie za mało albo jakieś błędy będą krytyczne, ale z tą drużyną możemy pokonać wiele rzeczy.
Jako team liderka doskonale wiem, w jaki temat celujemy, ale myślę, że na razie zachowam to w tajemnicy, bo jest to dosyć ciekawe.
Naszą strategią jest zlepianie kilku elementów, a i nadzieja, że wszystkie się złączą w jedną całość.
Swoją drogą.
Nasz klucz do zwycięstwa to po prostu jest współpraca i umiemy się wszyscy dogadać, jak potrzebujemy.
Cześć, jesteśmy zespołem Unicorn Dreamers i przyjechaliśmy z Górnośląskiej Wyższej Szkoły Przedsiębiorczości znajdującej się w Chorzowie.
Imienia Karola Guduli.
Nasza strategia jest taka, żeby po prostu wejść w ten jam totalnie na luzie. Nawet nie myśleliśmy nad tym, co chcemy stworzyć i tak dalej.
Ja przyjechałem tylko po żarcie.
Tak, ja bym przyjechał tylko po jedzenie.
E, Właśnie nie do końca.
Wszystkiego się obawiam.
Znaczy,
Wydaje mi się, że poradzimy sobie z takim tematem, jaki nam nadejdzie.
jesteśmy tak bardzo kreatywni i y, różnorodni i działamy, działamy na intuicji mocno.
Różnorodni. Wyspać się, najeść, ciężko pracować.
Znaczy, Naszym kluczem na zwycięstwo jest improwizacja.
Nie, pan to jest ważne.
Nadszedł czas na checkpoint, co oznacza, że trzech przystojnych dżentelmenów będzie niebawem podchodziło do każdego ze stolików. Przyjdzie najpierw jury, więc trzeba będzie poczekać na tych przystojnych.
Z kim możemy rozmawiać?
Ze mną.
No to fantastycznie.
Idzie nam teraz w taki sposób, że robimy korową mechanikę, robimy Endless Runnera.
Okej.
Tu chcemy się trzymać czegoś totalnie prostego, bo chcemy iść spać i tak dalej. Po prostu.
Rozsądnie.
No, poruszanie się już mamy, już możemy swipe'ować i zmienia się tor. Mamy trzy tory po prostu, więc... Yy...
Robicie w trzy D.
Tak, robimy w trzy D. Założenie jest takie, jak wykorzystujemy różnice i granice, zmieniamy stylistyki graficzne.
O właśnie.
Po prostu.
Okej. Muzykę sami robicie? Korzystacie z gotowych asetów?
Nie, nie, mamy dźwiękowca, który jest zdalnie i on nam wysyła po prostu.
A, okej.
I tak samo jakby nasza graficzka trzy D jest zdalnie, więc jakby e, ja tu teraz koordynuję, w sensie w tym, na tym Game Jamie zajmuję się tylko i wyłącznie jakby koordynowaniem procesu, żeby wszystko szło tak.
Pięknie, super. Powodzenia życzymy, widzimy się później. Powiedzcie proszę o swojej grze. W co będziemy grać?
No tak, będziemy grać y, e, grę Survival.
My kierujemy sobie naszym bohaterem, który będzie przyłączać innych, inne jednostki do nas i będziemy w ten sposób się wzmacniać.
Okej.
Historii to po pierwsze, po drugie będziemy mieć różne rasy, które nasz bohater będzie jakby scalał w jedno. Aby te różnice ta jedna postać w tym świecie łączyła.
Okej. Czy jest autoatak, jeżeli chodzi o walkę w grę?
Tak, chcielibyśmy, żeby autoatak.
Czyli tak jak Vampire Survivors.
Dokładnie, dokładnie.
Znaczy,
Chcemy jak najbardziej uprościć sterowanie, żeby grę dał się grać dosłownie jednym palcem.
Styl graficzny widzę taki trochę pixarowy, disneyowski. W tę stronę będziecie iść?
Troszeczkę też się inspirowaliśmy Binding of Isaac.
Okej. Czym jest wasza gra? Co będziemy w niej robić?
Rytmiczna gra muzyczna, te, w których są zróżnicowane poziomy i gracz odkrywa, gracz podróżuje przez taką galaktykę. To będzie abstrakcyjna galaktyka. To będziemy rzucać na przykład disco.
Ogólnie nasza gra będzie polegać na dogadywaniu się.
Mhm.
Ty, ty, tymi różnicami będzie różnica językowa w kosmosie i, i tym językiem będzie muzyka. I mam tu instrument, ten, ten poszczególny, który będzie e, tym językiem.
Co? Jak to jest już koniec?
Nie no, spokojnie. To jest dopiero pierwsza część naszej relacji.
A na pełną relację zapraszamy na nasz kanał na YouTubie. Już niedługo.